Cześć. Sezon się zbliża, więc musiałem zrobić drobne zakupy pod bata i bolonkę, bo na tej najczęściej łowię. Kupiłem sobie trzy żyłki firmy Match Pro 0,14 i 0,16 Elite, serii Elite. Kupiłem sobie też żyłkę przyponową, też firmy Match Pro M1. Jest to bardzo fajna żyłka, nieprzegrubiona, można powiedzieć, bardzo mięciutka, mistrzostwo świata. Najlepsza żyłka chyba przyponowa, którą jaką kiedykolwiek miałem. Musiałem też kupić trochę spławików do bata i bolonki. Od 1,5 do 4 gramów. U nas na Wisłoku do 3 gramów spławiki takie podstawowe, no ale czasem w szczególnych warunkach spławiki o gramaturze 4 gramy się też przydają. Także trzeba mieć w zapasie jakiś taką czwóreczkę. Kupiłem sobie spławiki w kształcie takich gruszek, oliwek. Takie najlepsze, jakie lubię ja łowić na takie. O, coś takiego. Takie kształty. Firmy też Match Pro. Od 1,5 do 4 gramów. Bardzo fajne spławiczki. Z reguły ja teraz kupuję tylko spławiki przeważnie Match Pro, bo mi się najlepiej na nie łowi. Są idealnie wyważone. Także można powiedzieć, że to jedne z najlepszych spławików, jakie do tej pory używałem, a używałem ich wiele, ale te Match Pro są najlepsze. Wiele osób myśli, że spławiki, jaka firma, jaka bądź, to nie robi różnicy, ale tak naprawdę nie jest. Spławiki robią nieraz bardzo dobrą różnicę w wędkarstwie, ale tak jak powiedziałem, spławiki Match Pro to numer jeden, które są na rynku i których używam. Tylko teraz używam takie kształty spławików.